Strony Technicznej, jest dzisiaj ze mną Janek.
Janek.
No, jak będzie chciał przekręcić kamerę, przekręć kamerę, przekręć. Jak widzicie tu twarz Janka i dzisiaj, chodź do mnie, chodź.
Elo. Idź.
Będziemy się nawzajem kamerować. Dzisiaj będziemy jedli cukiereczka. No zjedz to challenge 2. Tu mamy cukiereczka.
Zielonego.
Kabanesa, który stoi od 5 miesięcy. Ble cukierki. No i to tyle. Dawaj, jemy. Dobrze. Jemy raz. Najpierw jedz cukierka. Weź go. Jedz. Wiem, że go zjesz. Teraz ty mnie. No, ja też zjem cukierka.
Jest bardzo kwaśny.
Wodzinka nosem. Patrzcie, patrzcie, jak to się robi. Widzicie, jakie dobre dziecko?
<laughs>
Kolorek? Mi też daj.
O matko. Znów bym rozwalił.
Daj mi. Daj mi.
Oj. <laughs> O fu, kabanos plus ten cukierek to...
Myślę, Janek,
Strasznie. Tak to.
nagrywaj, że to było łatwe.
Ale teraz będzie cukierek.
Ale ja łatwy nie jestem.
No tak.
Chodź i będzie teraz hardkorowo.
No właśnie. Zostało bardzo mało cukierków.
Od razu masz, ale masz to trawić 5 sekund. Kręcimy. Trzymaj.
Jemy.
Czekaj, jeszcze nie. To jest kokos albo chustki dziecięce. Jasne?
No.
Jemy to. Czekaj. Janek najpierw. Patrzcie na jego minę.
Kokos.
Teraz ty mnie.
Ale.
A? U. A?
Pieluszki.
Po pierwsze, to chyba jest kokos.
O, to fajnie.
A po drugie, jeżeli to... Nie, to jest kokos.
Mhm.
Kokos. Kabanoskiem?
No. Spok.
Baczy. Janek Pompka.
Cześć.
Pompka.
Jaka pompka?
Albo przysiad zrób.
Dobra. A to nie umiem robić.
Otwórz buzię.
A.
<laughs> Więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam i pa!